Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. I niestety muszę wam powiedzieć, że nie jestem zbyt inteligentny, bo zenchantowałem sobie diaksową zbroję dość mocno, wydałem na to pewnie więcej leveli, niż bym wydał w tym, a zapomniałem, że mam Advanced Enchanting, Enchantment Table i on daje nam możliwość wybierania sobie dowolnych enchantów, jakie tylko będziemy chcieli. Potrzebujemy dwa obsydiany, książkę z piórem, cztery sztabki złota i coś tam jeszcze. Um, I Ender, Ender, Ender Eye'a. Więc ja tutaj sobie wylewam te dwie lawy, które, ma, które mam. No tej lawy i tak mam dużo, a e, to są tylko dwa obsydiany, więc nie będę musiał lecieć przez całą mapę po to, żeby nazbierać sobie tam jeden czy dwa obsydiany. E, no tak czy inaczej bierzemy. Bierzemy nasz enchantment table. O, ej, kilof się naprawił trochę, bo miał przed chwilą tysiąc użyć równo, pokazywało, a teraz ma jeden przecinek jeden. Więc ten kilof się powolutku naprawia, co jest fajne. E, dobra, teraz tak. Advanced Enchantment Table. Potrzebujemy to, e, to i to. Dwa mi się wzięły. Zabierz mi to, daj mi to, daj mi cztery sztabki golda. I to jest wszystko. Teraz tak. Advanced Enchantment Table. O tak, tego mi było trzeba. U, a teraz nie da się odenchantowywać? Kiedyś się dało. Mogę dać jeszcze niezniszczalność jedną? dwieście trzydzieści dwa kost. To ile to jest? Trochę. Exp sto sześćdziesiąt. Dobra, teraz wystarczy. I teraz mam niezniszczalność dwa na tej zbroi. No ja sobie tę zbroję oczywiście wymienię. I tu już nie potrzebujemy lapisu dawać. Dobra, to świetnie. I mamy ochrona trzy, ciernie dwa i niezniszczalność dwa. No to jest zajebista zbroja. Tą zbrojkę możemy odłożyć sobie do naszej skrzynki na zapasowe itemy w razie gdybym zginął w nieoczekiwanej sytuacji i potrzebował nagle mm, po coś szybko iść. Bierzemy sobie nasze trzciny, bo tutaj są. I zaraz będziemy zob-, mogli zobaczyć sobie, gdzie jest jakiś dungeon, bo trzeba będzie wypróbować, albo nie, to w następnym odcinku pójdziemy. Bo dungeonów tutaj chyba nie, nie, tu jest dungeon najbliższy, to jest ten zamek.
Ale to nie, ale to pójdziemy chyba w następnym odcinku. A w tym odcinku zajmiemy się po prostu domem. Myślę, że to będzie spoko pomysł. Kurde, szkoda tych żelaznych butów, bo fajne enchanty mają. Jeszcze by się przydało powolne opadanie i w ogóle byłoby super. E, tak, e, zamszony bruk. Tego potrzebujemy. Zamszony bruk. E, ok, to się robi w ten sposób. Czyli potrzebujemy wziąć nożyce. A do tego, tego będziemy potrzebowali tak bardzo dużo. Jakiej wielkości jest to drzewko? pięć. No to rośnie chyba cały czas. Wydaje mi się, że ostatnio jak sprawdzałem, to było trzy albo cztery. Dobra, będziemy potrzebowali dużo lian. A dużo lian mi po to, bo te liany będą mi później potrzebne jeszcze do innego craftingu, a, a dokładnie nie do craftingu, a budowli. Będziemy potrzebowali lian do zbudowania portalu. I będzie to portal na modyfikację Erebus. Erebus, niestety modyfikacja porzucona. Hmm, kończy się na jeden dwanaście dwa. A szkoda, bo moim zdaniem modyfikacja świetna. Ale trudno, no, nic nie poradzę. Bardzo mi szkoda tych niektórych modyfikacji. Atom, wiem, że, wiem, że Atom ma być przenoszony na nowszą wersję, ale nie wiem jak reszta. Dobra. Na pewno dużym sukcesem okazało się być dla, dla twórcy mm, Twilight Forest, bo to jest modyfikacja, która jest od wersji jeden pięć aż do dzisiaj update'owana, więc no tutaj podziwiam twórcę. Podziwiam bardzo, bo to jest no gigantyczny sukces. A ciekawi mnie, czy twórca w ogóle zarobił na tym modzie. Znaczy, no na pewno zarobił, jeśli dalej jest update'owany, to wydaje mi się, że, że musiał zarobić. No ale dobra. Inaczej ciekawi mnie ile. <laughs> Wiadomo, jeśli chodzi o pieniądze, no to jestem pierwszy. Tutaj przyjdźmy jeszcze do naszego bloklinga, żeby postawić mu nowe drzewka. Dobra. I on niech sobie tam expi, a ja idę do domku. Idę do domku i zaraz będziemy craftować Mending Moss, tak jak mówił M C Cox. To wspominałem w poprzednim odcinku i zapomniałem to zrobić. Dobra, jest osiem, to żeby było parzyście, dziewiątego nie biorę. Rozmnożymy krówki.
Świetnie. Dawać mi levele, bo nie mam expa, niestety. Chociaż dość wcześnie zrobiłem tą przechowalnię na expa, to i tak expa nie mam. Dobra, teraz... O, tu jeszcze miałem. Dobra, to miałem idealnie dziewięć. To dziesiąty level. Dziesiąty level. To się tak robiło? Tak. Ball of Moss. Na razie tylko jeden, bo tutaj nie mam chyba slota na mieczu. Mam czy nie mam? Chyba nie. Tu jest modifiers jeden, więc tu jest na pewno slot. Ok. Dobra, to teraz robimy tak. trzy T, sześć tych. Tak, tak i tak. To. I teraz to. Ok, myślałem, że się zużyje. Się nie zużyło. I dobra, mamy Mending Moss na kill off. No, kill off nam się bardzo szybko zużywa i bardzo wolno regeneruje, więc trzeba będzie to zrobić. No niestety ten badyl i eko-, ekologia to jednak mało. No, coś tam się naprawia, bo było chyba cztery... Nie, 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 nie było cztery, czterdzieści pięć. czterdzieści pięć to może było przed odcinkiem. Teraz jest sześćdziesiąt cztery. Dobra, ale, ale miecz nam się na pewno naprawia. O, patrzcie, jaki ładny ten tekst kilo teraz jest. Taki na tym brzegu. Widać, że ten Mending Moss został nałożony. Okej, dobra. Na pewno potrzebujemy sobie dorobić pochodnie na naszą wyprawę. Okej, pochodnie zrobione. Mamy te netherowe cegły, to można odłożyć. Bardzo ładnie wygląda ten enchantment table, Advanced enchantment table, przepraszam bardzo. Jest zaawansowany. Zaawansowany stół zaklęć. Dziesiąty level mamy już tylko. Lipa straszna z tymi naszymi mm, poziomami. A jak, jak stoimy w ogóle z tym ciemnym drewnem? Bardzo słabo. Bardzo słabo stoimy z tym ciemnym drewnem. Więc zrobimy sobie tak, że obetnę liście z tych drzew.
I być może te liście. O, na pewno te liście dadzą mi sadzonkę. To świetnie, bo będziemy potrzebowali tego drewna. Niby tylko jedno, ale więcej nie potrzebuję. Dobra, zróbmy to. Nie wyrosło. Okej. Weźmy jeszcze tych kości kilka. No. Dobra, było tak łyso, teraz już nie jest. Od razu to lepiej wygląda. No tutaj była ta wielka dziura, jakby ktoś pamiętał. Po tym wielkim kutaczanie. Dobra. No i teraz tylko poczekać, aż to zniknie i da nam więcej sadzonek, które będziemy mogli dać naszemu przydupasowi, żeby nam czarnuchował drewno dalej. W ogóle South Park dostał zielony dolar. <laughs> To jest, to jest coś. Może później nagram jeszcze drugi odcinek, jak mi się będzie chciało. Na razie to damy tutaj, to tutaj, nożyce tutaj, to może iść tu. Strzały też odkładamy. Potrzebujemy ten łuk e, naprawić. Chyba że, no nie no, potrzebujemy go naprawić. Tak. Ale nie, no on ma jeszcze tyle użyć, że pięć, a tutaj siedemnaście w tą stronę. Dobra. Ale to nie, to na razie tego nie róbmy. Na razie tego nie naprawiajmy, bo on i tak jeszcze ma trochę tych naszych użyć. No i dobra, i teraz co ja bym chciał zrobić? Chyba to tyle. Myślę, że tutaj sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Nie wiem, czy mam coś jeszcze do dodania. Plecak jest pusty. Okej, to wszystko jest w porządku. Myślę, że nie mam już nic do dodania dzisiaj. Myślę, że będzie to wszystko na ten odcinek. W następnym odcinku idziemy na zamek. Więc ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że zostawicie suba, lajka, komentarz, czy co tam będziecie chcieli. Do zobaczenia. No i cześć.